Ha ha ha, ty Unio, myślisz, że wygrasz tą wojnę? Przydałaby mi się pomoc. Czy ktoś tu powiedział pomoc? Tak ja. Pomożecie. Tak, ale zróbmy deal, nasi generałowie ci pomogą, a ty nam dasz co chcemy. Niech będzie. To zacznijmy zabawę na nowo. Dzięki wam za pomoc. Co? Czekaj, czy ty nie jesteś tym od Kościuszki? No tak, a co? Posłuchajcie. Za to, co zrobiliście dla mojego narodu, daję wam trzy piąte mojego wojska i dużo pieniędzy. Dzięki Stany, no to teraz do Europy, żebyś odzyskał niepodległość. Dobra teraz. Ej Austriak, szybkie strzały, albo dajesz mi wolność, albo spuszczam ci w p... Ty ku... się z historii nie nauczyłeś, a więc giń razem ze swoim ludem. Bum. Co duchu? Bum. Amerykańska armia, skąd ty ją masz? Nie twój interes. Dobra, dam ci wolność i podpiszę pakt o nieagresywność. I to mi pasuje. Teraz jak masz wolność, możesz stworzyć politykę zagraniczną. Polsko, albo jak mam cię nazywać? Po prostu Polską. No to Polsko, mamy problem. Jaki? Taki, że Austria może szybko się zmilitaryzować i mnie najechać. Może stworzymy sojusz przeciwko tym państwom i spróbujmy odtworzyć nasze dawne potęgi. Dobry plan. To chodź i zbierzemy rekrutów. Ej Grecjo. Co tam? Czy chcesz dołączyć do naszego sojuszu przeciwko niektórym państwom? A co z tego będę miał? Na przykład więcej terenów na północy. Wchodzę w to. Hej Sardynio, co się stało? Ech, te zje... W przypadku Napoleona postanowiły się zjednoczyć w Królestwo Obojga Sycylii i chcą zjednoczyć Włochy pod swoimi zasadami. To może dołączysz do naszego sojuszu przeciwko państwom? Tak, przyda mi się pomoc. To teraz tylko się wzmocnić i zorganizować powstanie.